Dzień dobry, chłopcy i dziewczęta. Mam do zaprezentowania nożyk indiański. Stricte indiański. <laughs> Dziadek Paweł wykonał na wzór noży indiańskich. Na czym polega jego unikalność? Otóż na dwóch rzeczach. Pierwsze, ostrze jest tylko z jednej strony naostrzone. Widać? Widać.
Tak.
I dwa, krzywizna rękojeści. Nie, <laughs> jakby się ktoś uparł, można i tak strugać. Ale to jest wyjątkowy nożyk do tak, takiego działania. Proszę bardzo. Dobra, pokażę. Widać w ogóle?
Troszeczkę jak do okorowywania, prawda?
Tak, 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 tak. Nie tylko do wyrównywania, bo z jednej strony jest płaskie, a z drugiej strony jest ostrze. Czyli można wyrównać deseczkę jakąś, prawda? No, trudno uznać to za deseczkę, <laughs> ale jak...
Ale w kominku będzie się doskonale spalała.
No i produkcja tych strużyn na rozpałeczkę kominkową też się nada. <clears throat> Tak, i to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Voila. Hej!